Dzięki Innovation Coach już ponad dziewięciuset polskich przedsiębiorców postawiło pierwsze kroki na drodze do innowacji. Innovation Coach to bezpłatna, kompleksowa usługa informacyjna. Jest dostępna niezależnie od statusu branży czy lokalizacji firmy. To świetne rozwiązanie dla tych przedsiębiorców, którzy poszukują pomysłów na działania badawczo-rozwojowe i innowacyjne oraz potrzebują wskazówek, jak przygotować się do ich wdrożenia. Pomagamy polskim firmom skutecznie przygotować się do aplikowania o środki publiczne na badania i innowacje. Innovation Coach to współpraca firmy z ekspertem z wybranej branży. Efektem są indywidualne rekomendacje i praktyczny plan działań z zakresu rozwijania i wdrożenia innowacji.
Przystąpiliśmy do programu Innovation Coach, aby uzyskać poradę, aby przedyskutować model komercjalizacji naszych dotychczasowych prac, a także wyznaczyć sobie nowe ścieżki działania na przyszłość w celu rozwoju biznesu.
Mamy jasno wypracowany plan i roadmapę, w jaki sposób, jakimi narzędziami, jakimi kanałami wprowadzać naszą technologię na rynek krajowy, jak i globalny.
Coaching innowacji jest szytym na miarę rozwiązaniem dla przedsiębiorcy, gdzie rozkładane są na czynniki pierwsze problem danego przedsiębiorcy i rozwiązywany jest razem z wyspecjalizowanym ekspertem z danej branży. Ekspert pochyla się nad problemem przedsiębiorcy, analizuje możliwości, ale także i pewne ograniczenia danego przedsiębiorstwa, uwzględniając przede wszystkim otoczenie gospodarcze. Ogromną wartością dodaną coachingu jest pokazanie przedsiębiorcy, jakimi metodami, w jaki sposób może pozyskać dofinansowanie na wdrożenie swojego pomysłu.
Najpierw firma zgłasza się do programu Innovation Coach, następnie my jako Innovation Coachowie dowiadujemy się, jakie możliwości dzisiaj firma posiada, jakie są bariery rozwoju. Staramy się stworzyć pewną wizję możliwości zmiany, która ma nastąpić w tym przedsiębiorstwie. Dalej przygotowujemy pewną rekomendację, badamy rynek, weryfikujemy, jakie są źródła finansowania i taką propozycję, taki projekt zostaje przekazany do firmy.
Przystąpienie do udziału w Innovation Coach jest bardzo proste. Na początku wystarczy wypełnić krótki formularz. Następnie nasi konsultanci kontaktują się z firmą, aby poznać jej oczekiwania i możliwości. Sam coaching to seria spotkań przedsiębiorcy i eksperta. Podczas nich powstaje pomysł na innowacje. Przedsiębiorcy mogą też wziąć udział w serii specjalistycznych warsztatów, które pomogą uzupełnić wiedzę i wzmocnić ich kompetencje.
Dzięki wsparciu Innovation Coach przedsiębiorcy mają szansę nie tylko na rozwój innowacji, ale także na udział w programie Fundusze Europejskie dla nowoczesnej gospodarki. Większość przedsiębiorców potwierdza skuteczność coachingu innowacji i rekomenduje udział w programie. Dołącz do Innovation Coach i wymyśl z nami swoją pierwszą innowację.